Dzisiaj liczymy oczywiście, że Polacy również włączą się w walkę o najwyższe laury. Jarek pokazał, że potrafi dzisiaj walczyć. No jeszcze nie oglądaliśmy na dobrą sprawę Janusza Kołodzieja, który nie przejechał jeszcze metra dzisiejszego dnia, ale ja osobiście, ja osobiście na tego zawodnika bardzo, bardzo liczę.
Za chwilę. Tak, to może być, to może być, yy, to mogą być zawody, to może być tor dla Janusza. Pewna zmiana nastąpiła od wtorku, od spotkania w Lidze Szwedzkiej. Janusz znany był z tego, że przez ostatnie dwa, trzy, cztery sezony raczej ten yy, przełożenia małe, małe zębatki wrócili dzisiaj. Widziałem, że przed zawodami zakładali do motocykla pięćdziesiąt osiem, a więc to jest już to przełożenie w dużych rozmiarach.
Tak, no należy zmienić troszkę sposób myślenia. To, co jechało na starych tłumikach, niekoniecznie musi się sprawdzać teraz na tych nowych. Stąd też no, na pewno dobry krok. No i tak jak wcześniej powiedziałem, liczę na to, że, że Janusz pokaże się dzisiaj z dobrej strony i będzie, będzie powróci do formy z, z ubiegłego sezonu, gdzie, gdzie przecież był rewelacyjny.
Ósmy wyścig szybko prowadzi dzisiejsze zawody Szwed Christel Gardell. Już wyścig ósmy, który zamyka drugą serię zmagań. Rune Holta, Artem Łaguta, który ma już w końcu wygrany swój wyścig pierwszy w życiu w Grand Prix. Janusz Kołodziej, Chris Harris, Holta, Kołodziej i Harris na razie bez punktów. No i Artiom, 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 zobaczymy jak tym razem puści sprzęgło Rosjanin. Janusz Kołodziej, no fatalnie tutaj zostaje, rywale są dwa motocykle z przodu na wejściu w wiraż, tym razem na prowadzeniu jest Bomber Harris, to niespodzianka. Artiom Łaguta dobre dwa punkty wiezie, ale już ścigają go wściekle. Rune Holta zaatakuje po zewnętrznej, próbuje się napędzać Rysiek, długa prosta teraz zrobiona tam od szczytu, ale, ale na razie ciągle jeszcze nie można na tej luźnej nawierzchni się odepchnąć na tyle, żeby zaatakować. Mało wody w pierwszej przerwie trafiło na tor, to w zasadzie była tylko taka kosmetyka, żeby się nie kurzyło. No a wiemy po wczorajszym treningu, że ten tor potrzebowałby wody, że on lubi wodę. Kiedy wczoraj polano obficie w przerwie dłuższej w czasie treningu, czasy były od razu zdecydowanie lepsze treningowych jazd, a więc ta woda, może ta woda tutaj by pomogła. Na razie bez wody poradził sobie Bomber Harris, on ma trzy punkty. Dalej w gazie jest Artiom Łaguta, przyjechał drugi, dwa oczka, jeden punkt dla e, Ricardo Holtańskiego i czwarty Na mecie w tym wyścigu był Janusz Kołodziej. Smutne to, bo naprawdę i zatrważające, że Janusz jednak w związku z brakiem tego pierwszego przejazdu fatalnie niedopasowany. Został tutaj naprawdę dwa i pół motocykla na powiedzmy czterdziestym metrze tego, dwa i pół motocykla z tyłu na czterdziestym metrze tego wyścigu, a więc jest źle.
Tak, no smutne jest moje serce, ponieważ e, nie ukrywam tego, bardzo kibicuję Januszowi. No tutaj musieliśmy przełknąć niestety pigułkę gorzką i Janusz na, na obecną chwilę legitymuje się zerową e, zdobyczą punktową. Harris wyciągnął wnioski ze swojego pierwszego startu, gdzie przyjechał ostatni, teraz wygrał. E, kontynuuje dzisiaj e, swój rewelacyjny jak do tej pory e, występ e, Artiom Łaguta, który z pięcioma punktami obok Jasona Crumpa prowadzi obecnie dzisiejsze zawody. No ale niestety jako Polacy musimy, musimy się tutaj niestety smucić, ponieważ to nasi reprezentanci przyjechali odpowiednio na trzecim i czwartym miejscu. No i trzeba na pewno tro, troszkę popracować, aby to zmienić.